16 października przed godziną 15 w miejscowości Krzywanice doszło do zdarzenia drogowego. Z ustaleń policjantów wynika, że kierujący pojazdem osobowym marki Audi 16-latek nie dostosował prędkości do warunków panujących na drodze i uderzył w tył pojazdu marki Toyota, za kierownicą którego siedział 38-letni mężczyzna. Uczestnicy tego zdarzenia drogowego byli trzeźwi. Na miejscu załoga pogotowia ratunkowego zadecydowała o przewiezieniu nastolatka do szpitala celem dalszych badań. Szesnastolatek nie posiadał uprawnień do kierowania pojazdem, dodatkowo Audi, którym się poruszał, nie posiadał ważnego przeglądu technicznego. Teraz sprawą zajmie się sąd rodzinny i nieletnich, który przeanalizuje wszystkie okoliczności tego zdarzenia. Apelujemy do rodziców i opiekunów o większą uwagę na to, jak ich dzieci spędzają czas wolny. Zwracajmy uwagę na bezpieczeństwo naszych dzieci, pamiętając, że jeden błąd może mieć nieodwracalne skutki.